Cześć, dzień dobry. Witajcie przy poniedziałku. Czego dzisiaj Maciej tak gęba cieszy? Bo wróciłem do pracy. <laughs> Nie wiem, czy mój szef nie ogląda, więc muszę tak pokazywać, drodzy widzowie. Nie, ale na poważnie. Słuchajcie, no wracamy już do regularnego nagrywania. Wczoraj troszeczkę podładowałem baterię, byłem w miejscowości obok. Pokażę wam kilka sekund, co tam się działo.
Życie to są tak ulotne jak motyle.
No, już chyba wiecie, czyj to był koncert. Zenuś mnie wczoraj doładował pozytywną energią, więc walczymy dzisiaj dalej. Co dzisiaj? Dzisiaj taki plan na końcu działki, już teraz mam wykoszone, jest łąka. Na końcu działki mam jednego słupa do zrobienia. A czemu ten słup jest do zrobienia? Zaraz wszystko wam na miejscu pokażę. Ale jest jeden plus. Urlop się skończył i pogoda się skończyła. Popatrzcie, co tam, jakie tu chmurki ciężkie. Tu troszeczkę niebieskiego nieba, a tu idzie chyba jakaś mała wichura. Nie, ale fajnie, jest 21, tak mniej więcej, 20-21 jest naprawdę przyjemnie. Może komuś może być chłodno w krótkich spodenkach, ale dla mnie to jest idealna temperatura do pracy, do odpoczynku. Więc będziemy się brać za to. Szybki rzut jeszcze na szklarnię. Dawno wam nie pokazywałem, co i jak. Patrzcie. Pierwszy rząd, tutaj nie mam w ogóle jakby zasłonięte, nie? I pierwszy rząd, zwłaszcza te, delikatnie tak jakby chciała ich zaraz zaczepić. Takie mam wrażenie. Natomiast tam już dalej wszystko jest ok, nie? Ale tutaj widzicie o te liście takie? O! Takie ciemne. Nie wiem, co to jest. Czy to po prostu z gorąca? Ale te liście po prostu są uschnięte na drzewie, ale pomidorom niby nic się nie dzieje. Nie ma żadnych plam ani nic takiego. O, paprykę, co ktoś tam oberwał. Pewnie Jasiu. On takie akcje robi. No, generalnie fajnie, powiem wam, tak mniej więcej co 2 dni około 9-10 kilo zbieram pomidorów. Więc wydaje mi się, że chyba jest nieźle. Zresztą popatrzcie, ile na krzakach tych pomidorów jest. One są po prostu oblepione pomidorami. Różne odmiany. Już wiem, że w przyszłym roku na pewno nie zasadzę tej odmiany gruszkowej, czyli to są o te dziady. Coś wam pokażę. One niewielkie to są owoce, to są troszeczkę większe niż koktajlowe, takie w kształcie gruszki, żółte. Natomiast przyglądnijcie się, jakie konary, można powiedzieć, ten krzak tworzy. I strasznie dużo odrostów, strasznie dużo wilków i walka bez przerwy. Patrzcie, jakiej grubości wilki obcinałem. I to 4 dni chyba. W 4 dni o takie coś wyrosło. Więc to jest odmiana, którą na pewno w przyszłym roku nie będę uprawiał. Popatrzcie, jaki konar. Mój kciuk No to to jest dużo grubsze. To jest jak palec chyba u nogi gruby. I tu wam pokażę. Na tej wysokości popatrzcie. O, już tu wilki zapierniczają. Strasznie szybko rośnie, strasznie dużo ma liści i tego zielonego. Natomiast pomidorów tak trochę jak kot napłakał. Patrzcie na tego krzaczka, jaki on jest delikatny tutaj u góry w porównaniu z tym. Ten cały nic ma, można powiedzieć, na sobie, a patrzcie na tego. Ile tutaj tego jest. Póki co mogę się mylić, ale wydaje mi się, że oparłem się tej zarazie ziemniaczanej w tym tunelu. Z tej strony to jest też ładnie, popatrzcie, o. Takie tutaj piękne pomidorki sobie wiszą, różne odmiany. Ta jest ciekawa odmiana. W przyszłym roku spróbuję troszeczkę tej więcej rozmnożyć, bo jest dość plenna. Nie są to jakieś ogromne owoce, ale jest bardzo plenna. Natomiast jeśli chodzi o arbuzy, jeden dzisiaj już poszedł do konsumpcji, zostało 5. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Ale arbuzy też już idą spać. Nie wiem czemu. Papryki to są słodkie papryki, żeby was nie zmylić. Popatrzcie, jaki wysyp papryki. I to tak jest pod każdym krzakiem. No są ogromne ilości tej papryki. I wszystko to jest słodka odmiana. Tylko tak wygląda trochę na chili, nie? Ale wszystko to jest słodka odmiana. I tutaj... O, ta jest bardzo fajna odmiana pomidora. Jest naprawdę ogromny. Takie półkilowe owoce mniej więcej, bo już kilka próbowałem. Tam jest bawole serce prawdopodobnie, jeśli się nie mylę. A tutaj są te półkilowe owoce. No więc tak jak popatrzycie, no jest tego trochę tutaj tych pomidorków. Ja staram się co drugi dzień podlewać, nie codziennie, żeby właśnie nie przesadzać z wilgotnością tutaj, żeby tutaj choroby się nie wdawały. A mimo wszystko, widzicie, te z brzegu takie są podeschnięte. I nie wiem, co to jest, ale nie ma nic na owocach, więc może mi podpowiedzcie, może im czegoś brakuje po prostu i te liście tak usychają. Ale to jest, wiecie, dziwne aż, nie? O, popatrzcie tu, jakiej wielkości. Te są na przykład trochę mniejsze. No ale tu już takie byczki. No i ta papryczka, a ta papryczka to coś jest chyba z nią nie tak. O, to kury zjedzą. Bywa i tak. Działa mikrofon? Działa mikrofon. No dobra. Jest mój wielki pies. Punia, cześć, przywitaj się ładnie. Chodź tutaj. No chodź, dziadu. Masz tu. Masz. O, jak masz, to od razu jesteś. Ty, a tak to nie chcesz przyjść, a tak to od razu jestem. Od razu, od razu. Dobra.
Nie wiem, czy one będą w ogóle jadły tą paprykę, zobaczymy. Ale jak chrupie. Dziubią sobie. No i tutaj jest ten motyw, który muszę naprawić. Pamiętacie albo nie pamiętacie? Generalnie tak, ten płot szedł tak i tak, tutaj do rogu. Ale sąsiad chciał sobie ładnie zagrodzić, zapytał, czy może rozgrodzić mój płot i zrobić panelami. Proszę bardzo, be my guest. Więc tutaj sąsiad sobie zrobił, zwinął mi tą siatkę. No i generalnie muszę takiego jednego słupa tutaj wkopać, zamontować to przęsełko i po pracy. I ten kawałek mamy zabezpieczony, żeby nam owieczki nie uciekały z tego pastwiska.
Here comes trouble, putting on a show. Like a domino, I fall. Another bottle, don't know what to say. Send me on my way to you. I know you're all that I want, but I don't even know your name. So don't go and leave me lonely. I'll show you another way. And you say it's a one-night thing, but I want something more than that. So don't go and leave me lonely. I'll show you another way. So don't go and leave me lonely. I'll show you another way. Eyes wide open, holding out for you. Tell me that it's true. Oh, did you notice? I saw you over there, looking like a heartbreaker. I know you're all that I want, but I don't even know your name. So don't go and leave me lonely. I'll show you another way. And you say it's a one-night thing, but I want something more than that. So don't go and leave me lonely. I'll show you another way.
So don't go and leave me lonely. I'll show you another way.
Na razie jest tak, drodzy widzowie, bo musi tutaj zaschnąć. Słupek obsadzony, zabetonowany. Do jutra, jak ładnie tutaj obeschnie, to będziemy podciągać tą siateczkę tutaj. No i dociągniemy do płotu. Dlaczego nie do samego płotu? No niestety sąsiad tutaj dość duży fundament zrobił pod spodem na obsadzenie tego słupka i nie byłem w stanie wywiercić bliżej. Więc tak to w tym momencie wygląda. Ale ogólnie jak to zrobimy, to powinno być w miarę ok. Kolejna naprawa, mamy tam koło brzuski, bo tam niestety te zwierzaki, kurcze, przeskakują, nie widzą tego. Chyba tutaj puszczę jeden albo dwa paski białe z tego pastucha, tak żeby tutaj blokować, żeby one z daleka widziały, że jest tu siatka. O, jeszcze pokażę wam, jak owieczki tutaj sobie zajadają. Jednak nie całe siano im pasuje. Muszę przyznać szczerze, że nie wszystko. Wybierają, ale wybierają dość mocno. Jasiek biegnie, to zaraz uciekną. Jasiu, nie strasz! Zaraz uciekną. Uff, powiem wam, przyglądam się teraz, bo nie wiem, co będzie, czy ta malinka jest w ciąży, czy nie. Ta pierwsza. Tak się trochę jakby zaokrągla na brzuszku, nie wiem. Ewelina. No tutaj to tak na dwoje babka wróżyła. No i Bunia, też nie wiadomo, co z tego wyniknie, czy będzie coś z tego, czy nic. Jeśli teraz, tak jak wam mówiłem, jeśli teraz nie będą w ciąży, to nie one będą winne, moim zdaniem. Troszeczkę muszę zmienić swoje zdanie. Wcześniej myślałem, że one będą winne, ale nie, to nie one będą winne. To będzie winien Wacuś. No bo skoro trzy owieczki, zwłaszcza że jedna się wykociła, więc trzy owieczki nie będą kotne, no to chyba samiec jest do dupy, nie? Te jego jajka o kant dupy rozbić. Tak mi się wydaje. Dobra, idziemy do pawi. Ktoś mnie ostatnio pytał o pawie, czego pawi nie pokazuje. Ano pawie, już do nich idziemy. Cichutko, nie drzyj się. Pawie sobie tutaj urzędują, powiem wam, z przepiórkami. Aktualnie z przepiórkami sobie siedzą.
Proszę bardzo, Pawełek już się ładnie wybarwia. Ogonek coraz dłuższy. Tam Pawlinka z tyłu. Bażantów tutaj już nie ma. Bażanty stąd zniknęły. Zostały tylko pawie i po dole schodzą przepiórki, które tak naprawdę, no myślę, że im w ogóle nie przeszkadzają, a coś tam na dole się dzieje. Bo pawie przeważnie na grzędach siedzą. Teraz sfrunęły, bo widziały, że idę. Może myślały, że coś dostaną. Właściwie to możemy im coś dać. Co ty chcesz od tego pieska tutaj, Jasiu? O. <laughs> Punia już tak szybko biega, że nie ma szans jej złapać. Naprawdę. W prostej linii nie ma szans. Jak ją gdzieś tam wróg zagoni, to ale o. Jasiu, co jest? Nie rozdepcz jej tylko. Mówiłem. Mówiłem. Dobra. Trochę mi poprzerastała tutaj sałata. Ale ja się tym totalnie nie przejmuję, wiecie, bo po prostu co jakiś czas wyrywam sobie dla zwierzątek. I teraz trafi na tą. Tą wyrwiemy. A tu wam pokażę jeszcze, jakie piękne buraki w tym roku. Tfu, tfu. Odpukać, jakie piękne buraczki tutaj. I to patrzcie, one są wielkości, kurde, jak cukrowe co najmniej. Takie byki porosły. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Ty, nie szczekaj mi tutaj. No, ten rok należy do buraków, ewidentnie. Bardzo ładnie urosły. A my tu podążamy po sałatę. O, całą wyrwiemy. O, tu jest ich dwie. To jedną dzisiaj, a jedną jutro. No, tak jedna dziennie, jedna co 2 dni. I zawsze coś zielonego mają zwierzęta. <laughs> Masz niespożytą energię, Jasiu, ale ten piesek jest szybszy. <laughs> Zabawny jest ten piesek, naprawdę. Cichutko, już ci daję, już, już, już. Już, proszę. Oczywiście nie mogę im wszystkiego dać, bo tu jest taki jeden pan, który on uwielbia sałatkę. Proszę, Pawełku. Proszę. O. On bardzo lubi sałatę. On jak widzi, że się zbliżam z sałatą, to już z grzędy sfruwuje. Więc muszę mu te takie najdelikatniejsze czubki dać i on jest bardzo zadowolony.
Pawlinka tak nieśmiale podchodzi. Pawełek jest bardziej śmiały. Złapałeś się wreszcie?
Tak.
O! To ci się udało. Patrzcie, pokaż to Pusie. To znamie jej się tak jakby troszeczkę zmniejsza. Pokaż łebek. Nie bój się. O. Tak jakby się troszeczkę zmniejsza. Może nie będzie mieć tej blizny. Oby tak było. Dobra, jeszcze to damy Pawiom.
Ja puść.
O, Pawełek złapał i poszedł. Przepiórki też zawsze coś zjedzą. Ale owieczki też bardzo lubią to zielone. Bardzo. O. Owiec jakim dawałem, to im przedtem rzucałem tutaj. No i tak zawsze gdzieś tam tego owsa zostawało. Zacząłem im rzucać w to czarne. No to wywracają, wysypują i zjadają. Zawsze po swojemu. Generalnie. Tu kurek co? O, jajo znowu tutaj. Która to tutaj niesie? Gąski już porosły, te białe. Już niedługo można na obiad zapraszać. Bardzo ładne. Tutaj patrzcie, jaki miks wyszedł z tej gąski. To po tej białej, co miałem, a druga to był Gucio Garbonos. I o taki miks wyszedł. No, Gucio też chyba na obiadek niedługo pójdzie. I Balbinka. Zostawimy te młode garbonoski. Zobaczymy. Ogólnie zastanawiam się, czy gęsi trzymać, powiem wam szczerze. Bo myślałem je dawać tam, wiecie, na zielone, na pastwisko z owcami. Ale one dość mocno brudzą, dość mocno tymi fekaliami brudzą ten obszar, który urzędują. I obawiam się, że owce po prostu nie będą chciały tej trawy jeść, gdzie one tam będą się załatwiać i w krótkim czasie załatwią mi pół pastwiska, nie? Owce są na tyle czułe, że nawet tam zostawiają piękne kępy koniczyny tylko dlatego, że chyba tam wcześniej się załatwiały i one to czują. One tego po prostu nie jedzą. Zresztą podejdziemy i wam pokażę. Tutaj jest mocno wyskubane. No cicho, nie krzycz. Patrzcie, jest mocno wygolone, ale na przykład tutaj jest piękna zielona trawa i one jej w ogóle nie jedzą. Tam jaka zielona trawa, tam. Ale to przez to, że one się tutaj po prostu załatwiały i one to czują. I to jest najśmieszniejsze, że wiecie, no, mogły się załatwiać gdzieś w marcu, w kwietniu, a mimo wszystko w jakiś sposób nie pasuje im ta trawa. Jakoś to wyczuwają. Nie wiem, jak one to wyczuwają. Gołąbki zamknięte, no niestety. Kurczę, niestety. Te jastrzębie mi tak tłuką, że wystarczy, że je puszczę i I od razu jeden gołąbek znika. No nie, to tak nie chcę, nie? I dlatego tak muszą być zamknięte. Popatrzcie tutaj. Ile trawy jest takiej kęp, gdzie mogłyby spokojnie zjeść. Tu jest wygolone prawie że do zera, a tutaj są kępy i nie jedzą tego. I tak samo jest tutaj. Tu w ogóle muszę ich przestawić, bo to jest piękna koniczyna. Ale patrzcie, o tam na przykład. Koniczynka. I nie wrotycz, tylko... O Jezu, to co się indykom daje. No, to biało kwitnie. Kurde, jak to się nazywa? No dobra, nie pamiętam. Rokitnik? Nie. Dobra, nieważne. Piękna koniczyna, widzicie? I nie jedzą. Wolą tam grzebać w sianie, wolą tam golić do zera, <laughs> ale tutaj nie jedzą. No właśnie, tak to z tymi owieczkami jest, że one są takie czułe, kurde. Dobra, nie wiem ile mi wystarczy pamięci, bo widzę, że już zaczyna mi mrugać powoli bateryjka. Nie pamięci, tylko prądu. Więc ja za dzisiaj serdecznie dziękuję. Teraz będą krótsze odcinki, ale regularnie, zgodnie z tym, co obiecywałem. Wróciłem na tor pracy, więc też już mam poukładane <laughs> jak i co z kamerą. Na koniec Wam pokażę tylko indyki. Jednak okazuje się, że mam dwa samce i jedną samiczkę. Samczyk to jest ten duży i to jest ten. Natomiast samiczka jest prawdopodobnie tamta. Prawdopodobnie, bo 100% pewności też nie mam, bo ktoś mi to pisał o tych dzióbkach na nie dzióbkach, tylko takich tych ogonkach na dziobie. Widzicie tu u góry? To jest samczyk. To jest samczyk. Ale tamta samiczka też takie coś ma i nie wiem. Po czym poznaję, że samiczka? Tak mi się wydaje, bo te się dwa puszą do siebie. Zresztą po tym to już widać, popatrzcie, już takie mu się robią tutaj czerwone korale, więc po nim widać. Ten z tym się puszą do siebie, natomiast ta najmniejsza nie puszy się w ogóle. Ale nie wiem, czy ona się nie puszy, bo się nie puszy, bo jest za mała po prostu. Czy jest po prostu samiczką. To wszystko wyjdzie w praniu. Muszę Was przesunąć, bo już widzę wybrudzono macie tutaj dobrze trawkę. O to ziółko mi chodziło. Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale to strasznie indyki lubią, patrzcie. O. To jest coś, co one bardzo, bardzo lubią. Właśnie coś takiego, o. Tylko im dać i one od razu ogień. Dobra, dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się, kochani. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!